Witam, tutaj Tomasz Migdałek, blogu birofile blogspot kropka com. Jest upał, jest ciepło, więc są idealne warunki do tego, aby spróbować kolejnego piwa w stylu American Wheat. Tak się składa, że w tym sezonie tego stylu mamy sporo. Był już na vlogu Beer Band, była Factoria, z Pony Express dość specyficznym, dość specyficzną interpretacją stylu American Wheat. Mówiłem wtedy o tym. Dzisiaj mamy kolejne piwo z tej właśnie kategorii i tym razem jest to nowość z browaru kontraktowego Spirifer. Piwo Saratoga, uwarzone tak jak poprzednie piwa Spirifera w browarze Trzy Korony w Puławach. Piwo niepasteryzowane i niefiltrowane. Zawartość alkoholu cztery przecinek dwa procent, zawartość ekstraktu jedenaście przecinek osiem procent, goryczka oszacowana na trzydzieści I B U, czyli łagodna amerykańska pszenica. Co mamy w składzie? W składzie mamy wodę, słody Pale Ale, pszeniczny, monachijski, karmelowy, chmiele Magnum, Citra, Cascade, Centennial, drożdże U S zero pięć. Zasyp, a w szczególności użyte słody wskazuje nam, za-, wskazuje nam na to, że może to być znowu piwo w stylu American Wheat Ale, tak jak było w przypadku Pony Express Factory, więc nie będzie to prawdopodobnie, bo nie wiem jeszcze na pewno, ale prawdopodobnie nie będzie to taka czysta, klasyczna pszenica amerykańska, tylko coś nieco bardziej wyszukanego, ale mam nadzieję, że równie orzeźwiającego i lekkiego. Butelka dobrze schłodzona, w tej temperaturze spociła się błyskawicznie, ale muszę pokazać z bliska etykietę, nieco zmoczoną kroplami wody. Tak wygląda etykieta. Bardzo fajna, taka efektowna, w sumie kojarząca się właśnie z latem, z letnim orzeźwieniem. Myślę, że jest to jak najbardziej odpowiednie. No cóż, pozostaje nam otworzyć piwo i sprawdzimy, cóż się kryje w środku, co browar Spirifer tym razem dla piwoszy, smakoszy piwa przygotował. No, otworzyło się ładnie bez problemu, żadnego gushingu nie ma, mimo że piwo refermentuje, dobry znak. Bardzo przyjemny owocowy aromat, na czoło się wysuwa amerykański chmiel, czyli tak generalnie jak powinno być w przypadku e, piwa w stylu American Wheat.
Są owoce tropikalne, jest trochę cytrusów, jest przyjemna nuta drożdżowa, jest taki delikatny, taki kwaskowy akcent od słodu pszenicznego. No, naprawdę przyjemny aromat. Data przydatności do spożycia, tak na marginesie, szóstego sierpnia dwa tysiące czternastego. Ok. Przelewamy. Przelewamy, przelewamy. Barwa nieco ciemniejsza, mam wrażenie. No, minimalnie może ciemniejsza niż takie typowe, standardowe American Wheat. Kolor taka zmętniona, zmętniona, zmętniony sok ananasowy. Mętny sok ananasowy, niefiltrowany sok ananasowy. Tak, tak mniej więcej wygląda. Poświecę może troszkę, żeby tutaj uwydatnić tę barwę. Taka żółto-mętna, fajna, przywołująca na myśl właśnie jakieś orzeźwiające piwo pszeniczne, więc chyba wszystko jak najbardziej w temacie. Piana całkiem ładna, biała, e, przewaga drobnych pęcherzyków, nieliczne większe, e, w miarę fajna tafla. Pokażę z bliska, jak piwo się prezentuje. Proszę. Tak wygląda. O, zobaczcie. Bardzo przyjemna barwa, bardzo przyjemna piana. Wszystko to wygląda naprawdę dobrze i mam nadzieję, że tak samo będzie smakować. W aromacie ze szkła chmiele amerykańskie, owoce tropikalne, cytrusy na pierwszym planie, taki delikatny akcent ziołowy, nuta ciasta cytrynowego, ciastek cytrynowych, bardzo przyjemna również. Ok, próbujemy. Wasze zdrowie, Saratoga, browar Spirifer. No, jest, jest dobrze. Niska wytrawność, delikatna goryczka, rzeczywiście. Fajny akcent chlebowo-zbożowy, bardzo taki przyjemny, mm, słodowy aromat. Fajna, fajna goryczka, przypominająca grejpfruta, y, kojarząca się właśnie e, z cytrusami, mm, ze skórką e, cytrusów, właśnie z miąższem grejpfruta. Bardzo przyjemna, delikatnie garbnikowa, mm, nie zalega.
Bardzo dobry smak. Jest taka przyjemna słodycz, mm, kojarząca się, mm, trochę z herbatnikami. Ona bardzo dobrze równoważy delikatną kwaskowość, e, od słodu pszenicznego, e, i te akcenty cytrusowe, owocowe, które tutaj bardzo, mm, również są uwydatnione. Jest jedenaście przecinek osiem procent ekstraktu, e, ale pijąc piwo mamy wrażenie, że jest nieco bardziej treściwe może niż, e, niż taka przeciętna, e, amerykańska pszenica. Czy to jest American Wheat Ale <clears throat> e, w typie Pony Express? E, no nie, nie do końca, nie do końca. E, tamto piwo było bardziej w typie I P Y, mm, szło właśnie w takim kierunku i słód pszeniczny tam tylko odgrywał taką rolę, e, dodatku. No tutaj jednak te akcenty pszeniczne, e, są dużo wyraźniejsze, e, dużo istotniejsze, myślę, dla charakteru tego piwa. Natomiast to, że się pojawiły te inne słody, słód karmelowy, słód monachijski, myślę, że dodało takiej fajnej pełni, e, temu smaku, e, przez co, temu smakowi, przez co mamy, e, bardziej treściwą nieco, e, bardzo nie, nieco bardziej treściwy American Wheat, co myślę, e, jest interesujące. Ale zachowało, e, co też trzeba podkreślić, jakby wszystkie swoje walory, to znaczy wszystkie walory orzeźwiające, lekkości smaku, niskiej goryczki, e, fajnych cytrusowych akcentów, to wszystko tutaj mamy. Bardzo smaczne, bardzo orzeźwiające piwo, bardzo dobre na lato, zdecydowanie godne polecenia. Ja polecam ze swojej strony, zachęcam, sięgnijcie po Saratogę American Wheat z browaru, e, rzemieślniczego Spirifer. Jeżeli będziecie mieli okazję, sięgajcie śmiało. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie i zachęcam, pijcie dużo dobrego piwa. Saratoga ma moją rekomendację. A poza tym co? Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnej recenzji. Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Wasze zdrowie.